Halo, mama? To ja, Rysiu. Nie, nic się nie stało. Dzwonię, bo mam taki pomysł. Nie, tu nie chodzi o wycieczkę do krainy baśni, ani o farbowanie kota na zielono. To jest nowy pomysł. Nie! Wiem, że z psiego ogona nie da się zrobić choinki i, i ożenić papugi z chomikiem. To jest nowy pomysł. No nie mdlej, bo zanim cię docucą, to mi się baterie w telefonie wyczerpią. No, nie ma co się bać, bo jeszcze nic nie powiedziałem. Tak. Ojej, wiem, że, z bab- że babci sztuczna szczęka nie służy do obcinania paznokci. No, dziadka peruki też nie będę strzygł, bo włosy nie odrosną. No, a tak, to, że z taty parasola nie spadochron, to babcia się przekonała po pierwszym nieudanym skoku z balkonu. No, ja jej wcale nie wypychałem. Ona się sama poślizgnęła. No, ale tu nie o to chodzi. No nie trzęś się tak, bo zaczyna rozmowę przerywać. Jeszcze w ogóle nie wiesz, co to jest za pomysł. No jak mi będziesz przerywać, to ci nic nie powiem. Tak. To, że glizdą się nie da zasznurować butów, to też już wiem. Czerwonych mrówek nie będę już przebierać za Indian, a, ani za komunistów. To już było. No, mamo, słuchaj, dobrze, to wypij kroplę na uspokojenie. Wypiłaś? To teraz posłuchaj, tak, bo ja ze Zdzisiem, jak to jakimś Zdzisiem? Ja znam tylko jednego. Tak, to ten sam. Tak, ale on wtedy sąsiadów przez pomyłkę zalał. Bo skąd mógł wiedzieć, że z dużego pokoju się nie da zrobić basenu? No, tak, a, ale on już wyrósł z takich pomysłów. No, i teraz posłuchaj, bo my razem ze Zdzisiem chcieliśmy wyjechać na wakacje.
Halo, mamo! Mamo! Halo, ciocia? Mama zemdlała? To ja zadzwonię później. Do widzenia. Zemdlała. Ale to chyba z radości. No bo ja też się cieszę. Ojejku, Zdzisiowi powiem. Ojej, to się też ucieszy.
A, witam cię, witam, mój ulubiony uczniu. A dokąd to, dokąd? Nie na wagary. Do ławki, gdzie błędy poprawiali.
O, i już się zaczyna. Profesor ucznia zagina.
Kto do nauki nie miał chęci, dzisiaj wolne w ławce spędzi.
Chęci to ja miałem, tylko się uczyć zapomniałem.
Rysiu, a co się z tobą dzieje?
Jak mnie co za serce złapie, to mnie się tak chlapie. Jak binokle wyczyściłem, to poezję zobaczyłem.
Rysiu, czy ty się dobrze czujesz?
Nie wnikajcie w to zajadle, bo poezja łapie nagle.
Słuchajcie, co tu się dzieje? Czy jest na sali lekarz?
Popukajcie się w czoła, medycyna tu nie podoła.
Jest gorzej niż, niż przypuszczałem. Chyba się zaraził jakimś wirusem.
Wam to niestety nie zagrozi.
Nie, no ze szkoły jak to zrobić kabaretu, a nie cyrku. Ja do twojej rodzicy zadzwonić. Już zadzwonię.
Cyrk to też dziedzina sztuki. Magik, treser, bez nauki. Rozśmieszają dzieci twarze jako dobrzy gospodarze. Ojej, poszedł mnie zakablować. To mi się dostanie. No naskarży, no to teraz będzie bicie. Mandolinka! Mandolinka! Zawołajcie ze mną mandolinkę! Mandolinka! No pomóżcie!
O, Rysiu, wzywasz mnie, słucham cię.
Ma... Mandolinka, bo chcę się jakoś odegrać na profesoru. Zaśpiewaj mi moją ulubioną piosenkę.
A jaką ulubioną piosenkę? Rysiu, bo ja zapomniałem.
O, o takim złośliwym zwierzaczku.
A o złośliwym zwierzaczku.
No.
Czy wy też lubicie piosenki o zwierzakach? Więc, kochani, posłuchajcie.
Czy wy wiecie, moi mili, co najbardziej dręczy nas, gdy jesteśmy tu na sali? To jest właśnie taka, no właśnie. Odpowiedź brzmi, mała czarna cała. Co to może być? Pchła, wy się nie śmiejcie, proszę was. I to śmiejcie, błagam was. Wy nie wiecie, co to znaczy, gdy taka pchła zobaczy jakąś ofiarę, którąś z was. Wy nie wiecie, co to znaczy, gdy taka pchła zobaczy jakąś ofiarę, którąś z was. Powolutku się rozbieram, powolutku kładę się, powolutku koc rozwieram, aby nie ujrzała mnie taka mała czarna cała. To jest właśnie, teraz to już wiecie. Pchła, wy się nie śmiejcie, proszę was. I litośniejcie, błagam was. Wy nie wiecie, co to znaczy, gdy taka pchła zobaczy jakąś ofiarę, którąś z was. Wy nie wiecie, co to znaczy, gdy taka pchła zobaczy jakąś ofiarę, którąś z was, którąś z was, którąś z was.
O nie, o nie, o nie, no nie do pomyślenia. No, znowu mi ktoś do torby wsadzi jakiś śmierdziel. No jak tak można?
Coś.
Jak nie proszę kichający na biurku, jakiś śmierdziele w teczce. Mandolinko, ty też tym palcem maczałaś?
O nie, nie, co to, to nie. Mam świadków, prawda? Śpiewałem? Potwierdźcie, proszę.
Nie, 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 nie.
Śpiewałem? Tak?
Wy go nie brońcie, wy go nie brońcie. Ja wiem, co oni potrafią wyrabiać, ja wiem.
A cóż oni potrafią takiego wyrabiać?
A, to wszystko zapisałem.
Czyżby?
No, jak to wygląda? O proszę, no proszę.
No, no.
Dobra. Zaraz ci, mandolinko, powiem.
No słuchaj.
Proszę bardzo. Rysio w pralkę włożył kota. No a kaczkę w wyżymaczkę. Zdzisio z myszy zrobił jeża, brata wsadził do talerza. Karolinka swojej mamie zamiast zupy z mleka farbę podała na śniadanie. No a wczoraj przed klasówką Zenek zepsuł zamek z kówką. W psorce schowaliście buty. I komputer też zepsuty. I co ty na to, Mandolinko?
Kabarecik, kabarecik, nie dla starszych, a dla dzieci. Kabarecik, kabarecik, kąkolewnicy dzisiaj leci. Kabarecik, kabarecik, nie dla starszych, a dla dzieci. Kabarecik, kabarecik, kąkolewnicy dzisiaj leci. Szedłem sobie równą drogą, nie zważając na nikogo. Na mej drodze stanął słup, a ja w tego słupa łup. Wszystkie gwiazdy zobaczyłem, po czym z drogi zawróciłem. Teraz tutaj się znalazłem, choć po drodze w kupę wlazłem.
Kabarecik, kabarecik, nie dla starszych, a dla dzieci. Kabarecik, kabarecik, kąkolnicy dzisiaj leci. Kabarecik, kabarecik, nie dla starszych, a dla dzieci. Kabarecik, kabarecik, kąkolewnicy dzisiaj leci.
Pech mnie ciągle prześladuje, w szkole zamiast piątek dwuje. Czy ktoś sposób na to ma, jak się w życiu pozbyć pecha? Jeden sposób to ja mam, tego pecha oddam wam. Czy wy na to się zgadzacie? Żartowałem, też go macie!
Kabarecik, kabarecik, nie dla starszych, a dla dzieci. Kabarecik, kabarecik, kąkolnicy dzisiaj leci. Kabarecik, kabarecik, nie dla starszych, a dla dzieci. Kabarecik, kabarecik, kąkolewnicy dzisiaj leci. Leci.
Leci.
Dziękuję.